Cześć, to ja, Wiktor. Dzisiaj dla was nagram traktor. Po prostu traktor, ale na pilota. Jak chcecie kupić na stronę gimmik kropka p l albo przyjeżdżacie, albo um, Lub, Mełgiewska Lublin, albo Lwowska Krasnystaw. Jak mieszkacie blisko, to możecie przyjechać i na miejsce. No i dobra. Tutaj mamy traktor. Oto jest traktor, to pilot. Jeszcze mamy tutaj. Ym, zaraz wam to pokażę. Dobra. I tak właśnie już wam pokazuję jeszcze jedną rzecz. Skrytą, skrytą. Akumulator, ładowarka. I chowamy to. Dobra. I już mamy. I ja już z wami będę się żegnał. Cześć! Pa!